Dzisiaj odwiedziłem doświadczonego hodowcę w Warszawie. Deszczowa pogoda sprawiła, że coś chciałem dorzucić do swojego akwarium. No i wypadło na raczki. Dużo osób, dużo moich znajomych mówiło, że te raczki można trzymać z rybami, nie są dla nich groźne. No i tutaj takie odwiedziny u bardzo doświadczonego hodowcy z Warszawy. Witam.
Ja również witam.
Opowie pan coś o tych raczkach. Czy można je trzymać z rybami? Jak to jest?
Z małymi rybami można trzymać bez problemu. Na pewno nie nadają się do nich skalary czy jakieś pielęgnice tego typu ryby. Natomiast małe ryby tak, gubiki, jakieś bystrzyki, jakieś tego typu małe rybki tak. Nie niszczą roślin, nie gryzą specjalnie nic tam, także rosną do mniej więcej 4 cm. Fajne zwierzaki.
A na coś trzeba jeszcze zwrócić uwagę przy hodowli?
Uwagę trzeba zwrócić na temperaturę, ponieważ źle znoszą temperaturę wysoką. Temperatura powinna być mniej więcej do 24 stopni. Dłuższe przebywanie raka w temperaturze 26 stopni powoduje, że ma problem z przejściem bylinki. Czyli wtedy nie może pancerzyk pęknąć i rak się dusi i jest po zabawie z rakami.
O, czyli jednak 24 utrzymać w akwarium.
Najlepiej tak, poniżej. Najlepiej to tak, górny, tak.
Mniej niż 24. Mhm. To w sumie to tak jak mieczyki mogą być w takiej temperaturze.
Oczywiście. Mieczyki, gubiki, te wszystkie te.
A coś specjalnego dla nich dawać do jedzenia, czy...
Tak, jeżeli chodzi o pokarm, to ważnym na pewno składnikiem jest podawanie mrożonego planktonu, tego typu jak cyklop.
Aha.
Można dawać im artemię. Bardzo chętnie jedzą larwę czarnej ochotki, po czarnej.
Czarnej. Mhm.
Tak, czarnej, nie czerwoną ochotkę, tylko tą czarna larwa komara, tak to się nazywa, pod taką nazwą jest sprzedawane.
Aha.
No i drobny kryl może też być, można im posiekać nawet, wtedy sobie lepiej radzą. Ze względu na to, że zawierają wszystkie te robale pancerzyk chitynowy. One potrzebują chitynę do budowy pancerzyka, ponieważ mniej więcej co miesiąc zmieniają pancerzyk, więc muszą mieć dopływ świeżej chityny, żeby miały z czego zbudować następny pancerzyk.
Ja to czasami nawet łapię żywą dafnię, tam cyklo.
Dafnia tak, też może być dafnia, to nie ma z tym problemu. Dafnia też ma zresztą pancerzyk chitynowy, więc też można ją dawać.
A co z takimi komercyjnymi pokarmami? Jakiś granulat, płatki?
Wszystko to, co się daje rybom.
Okej.
Ja przynajmniej daję ten sam pokarm, te same płatki, które daję i pyszczakom, i wszystkim innym rybom. Nie.
Nie zmieniam im jakiejś tam specjalnej diety, nie wprowadzam, aczkolwiek są pokarmy specjalistyczne, takie jak Tetry Krusta czy innych firm, takie pokarmy specjalistyczne dla raczków i dla krewetek. To może być jako uzupełnienie, zresztą tak jak przy karmieniu czy ryb, czy raków, czy wszystkich stworzeń, czym bardziej urozmaicony pokarm, tym jest lepiej dla stworzenia.
A jakieś takie ciekawostki, coś jeszcze powinienem wiedzieć o tych rakach?
Ciekawostki, z takich ciekawostek, to ciekawostką to jest fenomen tego raczka, że jest endemitem żyjącym w tylko jednym jeziorze na całym świecie, w jeziorze Pátzcuaro w Meksyku.
Aha.
Że jest pomimo swoich małych rozmiarów bardzo odważny, czyli nawet jakby pan go wziął na rękę, to wystawi tak szczypce do góry i straszy. Chce wywrzeć presję, żeby go zostawić w spokoju. Także pod tym względem chyba tym mnie ujął właśnie, jak mniej więcej około 20 lat temu był sprowadzony do Polski. Pierwsze się pojawiły, może mniej, może 18 lat temu.
Aha.
Ale jak je zobaczyłem,
No one są bardzo takie
to stwierdziłem, że będę je trzymał i trzymam je już naprawdę sporo lat.
fajne, no. I się mnożą cały czas.
Cały czas się mnożą.
A przez tyle lat dorzuca pan coś, jakąś nową krew, czy to nie trzeba?
Nie, cały czas, tak jak przy rybach, tak jak i przy stworzeniach staram się im cały czas tam domieszać trochę świeżej krwi,
Aha.
żeby po prostu lepiej funkcjonowały, żeby nie było schowu wsobnego.
Okej. No to jest ważne. I tutaj widzę też w jednym z akwariów są mieczyki, co nie? Tutaj.
To zupełny przypadek.
Aha.
One są dlatego, żeby nie płoszyły się ziemiejadów.
O.
Ponieważ tam jest para ziemiejadów, tapajosów i one tak jak są same, to się tak troszeczkę płoszą, więc...
A ziemojady już się mnożą, czy jeszcze nie?
Tak, tak.
No dobra, bardzo dziękuję za krótki taki wywiad na temat tych raczków. I pamiętajcie, akwaryści, odwiedzajcie hodowców i kupujcie u nich. To będzie wspierało naszą akwarystykę. Do zobaczenia.
A przede wszystkim będą mieli zdrowe ryby. Jak pan chce, to jeszcze jedno pomieszczenie jest z dużymi pyszczakami.
Zdrowe ryby, tak. No. A jeszcze przejdziemy do jednego pomieszczenia, nagramy coś tutaj, tego nie wiedziałem.
To jeszcze tu mamy pyszczaki.
O, tutaj duże pyszczaki.
Jest ponad 40 gatunków, także jest...
Czyli w Warszawie jakby ktoś chciał zakupić pyszczaki, to tylko do pana. I są gupiki Endlera, tutaj widzę z krewetkami.
No są akurat te Santa Maria More.
Tak. O, tutaj też gupiki jakieś widzimy. To chyba full redy.
Moskiewski czerwony żołądek.
O, i moskiewskie jakie ładne.
Mają poobcinane teraz płetwy samce, bo miały za duże płetwy i nie były w stanie zapładniać samic. A już temu prawie odrosło, ten jeszcze widać, że ma obciążenie.
No. Tutaj duże pyszczaki.
No niestety trochę się poszło, bo jest za dużo osób.
O. Piękne ryby. No, tak jak mówię, zawsze ryby, pamiętajcie, lepiej kupić u hodowcy, bo to ryba jest zdrowa, nie żadna tam z importu z Azji, tani import. Lepiej czasami zapłacić dwa razy więcej i kupić ryby u hodowcy, bo wiemy, że to jest pewny towar, który będzie żył i ryba będzie żyła, a nie to, co często w hurtowniach.
No i będzie przede wszystkim czystą rybą.
Tak, bez...
Czysta w gatunku, natomiast tam z Azji przychodzą bardzo dużo mieszanek. Natomiast chyba ceny to są dużo tańsze niż w sklepie. O tak.
No. No dobra, to teraz już mogę się na pewno pożegnać. Oglądajcie filmiki, będę starał się nagrywać jakieś fajne, ciekawe rzeczy. Do zobaczenia.